Cześć grzybofile, witam Was serdecznie dwudziestego pierwszego października, choć już nie jak jeszcze wczoraj z Pogórza Przemyskiego, lecz z cudownych lasów świętokrzyskich, w których nie gościłem już od ładnych paru miesięcy. Ostatnio, cztery miesiące temu, niemalże co do dnia dokładnie, uzbierałem tutaj niespodziewanie kosz prawdziwków, choć w ogóle wówczas nie przybyłem tutaj na grzyby. Teraz bardziej na grzyby faktycznie liczę, mamy już konkretną jesień, ja mam konkretny kosz ze sobą tym razem, chociaż dziś będzie to bardziej takie zapoznawcze spotkanie, no bo nie wiem, jaka sytuacja tutaj panuje teraz, w dodatku jesteśmy świeżo po weekendzie, mamy poniedziałek, więc myślę, że najgorszy dzień na grzybobranie, ale nie zmienia to faktu, że nawet jeżeli nie uda się dziś tego kosza zapełnić, no to liczę, że i tak uda mi się dziś pokazać Wam kolejne interesujące gatunki grzybów. Wczoraj choćby pokazywałem Wam rzadkie grzyby jadalne z Pogórza Przemyskiego. Dziś może też coś rzadkiego tutaj się trafi. Miejmy nadzieję. Ja zresztą już jeden gatunek znalazłem po drodze, idąc tutaj w to miejsce, gdzie postanowiłem się z Wami przywitać, a miejsce to nie jest przypadkowe, ale o tym zaraz. Mianowicie natrafiłem na interesujący gatunek mleczaja. Skąd moje zainteresowanie nim? Ano stąd, że jest to gatunek na bardzo pierwszy rzut oka, ale jednak stosunkowo podobny do mleczaja rydza. Mianowicie też ma pomarańczowo zabarwiony owocnik, też jest mleczajem, też rośnie pod sosnami, tyle że ma mleczko białe, które po chwili staje się żółte.
I oczywiście parę innych różniących te gatunki cech. Wszystkie je zresztą niedługo opiszę i porównam w moim internetowym atlasie grzybów grzybofil kropka p l, gdzie opis tego interesującego, przyznacie, gatunku wkrótce się znajdzie, a gdy to nastąpi, to pod tym linkiem będzie się on Wam wyświetlał. A tutaj tylko tak pokrótce wspomnę Wam, że mleczaj złocisty oficjalnie jest gatunkiem rzadkim, potencjalnie zagrożonym wymarciem, a wyrasta w towarzystwie dębów, rzadziej jak tutaj sosen. Tymczasem ruszajmy na poszukiwania, bo pora już dość późna. Przybyłem tutaj około dwunastej, teraz już dochodzi właściwie trzynasta. No ale jeszcze te trzy godziny, może cztery znośnego słońca, no bo to jednak teren trochę bardziej płaski, mimo że to Góry Świętokrzyskie, myślę, że mamy. Zresztą <laughs> ledwo wyłączyłem nagrywanie i już mamy rzadki gatunek właśnie, mianowicie tę oto klejówkę. Rośnie sobie ona przy maślakach i to wyłącznie przy maślaku sitarzu, pasożytując na jego grzybni. Choć w dużo lepszym stanie pokazywałem Wam ją parę tygodni temu z Beskidu Niskiego, więc odsyłam Was do tamtego filmu, no bo z uwagi na rzadkość występowania tego gatunku oszczędzę ten jeden jedyny owocnik, jaki tu wypatrzyłem. Tam było ich znacznie więcej, więc nie miałem takich skrupułów, aby pozyskać owocnik w celu pokazania Wam również go od dołu. Tutaj trochę takie skrupuły mam, mimo że nie jest to gatunek znajdujący się w Polsce pod ochroną. A wracając do tego, co powiedziałem o tym miejscu, a mianowicie, że nie jest ono bynajmniej przypadkowe, no to dlaczego nieprzypadkowe? Ano dlatego, ponieważ w ubiegłym roku tutaj właśnie, poza faktem, że tutaj właśnie zgubiłem gdzieś mój nożyk, może jakimś cudem po roku, zapewne jego zardzewiałe zwłoki odnajdę. W każdym razie tutaj o tej porze roku mniej więcej, w ubiegłym właśnie roku, znajdowałem całkiem przyzwoite ilości podgrzyba brunatnego owocników. Więc myślę, że to jest dobre miejsce po prostu, żeby zacząć, żeby zobaczyć, czy podgrzyby tu są. Tak, tak, przypominam po raz trzeci, świeżo po weekendzie. Może nam to wiele nie powiedzieć, jeśli ich nie będzie, ale jeśli będą, no to jak najbardziej będzie to cenna informacja. Więc myślę, że warto tutaj się porozglądać na początek w tych świerkach. Trochę też mamy sosen, trochę jodeł, no i strumyk bywający bardzo urodziwym. Teraz może taki trochę szarobury się wydaje, bardziej to stojąca woda niż płynąca. No i koryto pozarzucane tymi powalonymi drzewami. Ale zapewniam Was, że może wbrew tym niewielkim pozorom miejsce odwiedzenia jak najbardziej warte, ze względu właśnie na te podgrzyby. A podgrzyby brunatne bardzo lubię. Smaczniejsze dla mnie niż prawdziwki.
A w moich obecnych stronach w Małopolsce wcale nie tak powszechne jak prawdziwki właśnie, za to królujące w województwie łódzkim, gdzie dorastałem. No ale na razie jakoś mi tam nie po drodze. Są inne, ciekawsze, o wiele bardziej różnorodne lasy do pokazania Wam i odwiedzenia teraz tej cudownej, złotej polskiej jesieni. No właśnie, tutaj jeszcze złotej, co z lotu ptaka mieliście okazję na początku tego nagrania zobaczyć. No bo tutaj drzewostan urozmaiconym nadal dosyć jest. Nawet miejscami bardziej niż na Pogórzu Przemyskim, o zgrozo, z którego wczoraj ledwo wróciłem. No bo tam faktycznie dawna puszcza, składająca się głównie z buków, Puszcza Karpacka, w części została zastąpiona sosnowymi borami. Natomiast tutaj mamy, no właśnie, zarówno te drzewa, które widzicie, jodły, świerki, trochę sosen, ale jak najbardziej również buki. Więc bardzo mnie to cieszy. No a pod Piotrkowem Trybunalskim, tam gdzie tych podgrzybów brunatnych o tej porze roku faktycznie może być pełno, no to sosnowa monotonia. Czasem urodziwa oczywiście, tak całkiem jej nie dyskredytuję, no ale to nie to samo, co taki o wiele bardziej naturalnie wyglądający las niż gospodarsko. Ale za tym strumieniem się też stęskniłem, w ogóle za tymi lasami się stęskniłem. Stanowczo zbyt mało uwagi im w tym roku poświęciłem. Zawsze tak właściwie jest co roku, że poznaję jakieś nowe lasy i na nich siłą rzeczy się skupiam. To jest ten pierwotny entuzjazm zapoznawczy właśnie, entuzjazm pierwszych momentów. W tym roku były to lasy dolnośląskie, ale parę lat temu były to właśnie te lasy, właściwie ten olbrzymi masyw leśny, ciągnący się naprawdę po horyzont. I nadal jestem nim zafascynowany i czuję, że go trochę zaniedbałem. Mam więc nadzieję, że w najbliższych dniach będę miał okazję nieco to nadrobić jeszcze w tym roku, w tym jesiennym grzybowym sezonie, no bo przybyłem tu na dni pięć. Dziś, tak jak mówię, tylko krótkie zapoznanie się. Myślę, że jakieś trzy cztery godziny na to mam łącznie. A kolejne dni, no to już tak sześć siedem godzin myślę, że będę w tym lesie spędzał. Dziennie oczywiście. Podgrzybów póki co nie widać, ale i tak będę się trzymał tego strumienia, by sprawdzić, cóż za grzyby mogą sobie teraz nad nim rosnąć. Właśnie tu, gdzie te warunki co do wilgotności podłoża są najdogodniejsze. Choć co to ja mówiłem, że podgrzybów brunatnych tu nie widzę? Już widzę. Tam konkretny owocnik, konkretnych też rozmiarów.
No przynajmniej ten jeden reprezentant się ostał. Na środku ekranu może dostrzeżecie. Bardziej nie jestem w stanie przybliżyć, ale już tam zmierzam. Gdzież to on był? Tutaj. Pięknie w słońcu widoczny, aż za mocnym, <laughs> ale przez to trudno go przeoczyć. No świetnie. Całkiem niezły początek. Jak na, podkreślmy, poniedziałkowe popołudnie. Choć niezmiennie istotnym celem mojej obecności tutaj jest oczywiście makrofotografia napotkanych grzybów na potrzeby mojego atlasu. Na to też poświęcam tu sporo czasu. Rym niezamierzony. Ale z zaskoczeniem zaczynam dostrzegać, że chyba moje dzisiejsze zbiory na tym nie ucierpią. Przypominam, poniedziałkowe popołudnie. Po raz czwarty, wiem. <laughs> Aż do znudzenia, ale trochę się dziwię, no naprawdę się dziwię. Jesteśmy na skraju lasu, w pobliżu jeszcze zabudowań, a tu nie dość, że tamten, wydawało mi się, że przeoczony podgrzyb brunatny, no to jeszcze dorodny prawdziwek się trafił. A tu kolejny podgrzyb, trochę już taki podeschnięty, częściowo nadjedzony, ale proszę bardzo, grzyby są. Ja naprawdę nie rozumiem, co tu się dzieje. sto metrów od ludzkich osiedli, bo to nawet nie to, że od jakiegoś pojedynczego domostwa. Świeżo po dniu, w którym właściwie dniach dwóch najwięcej grzybiarzy penetruje lasy. No fakt, to jest moje takie w miarę sprawdzone miejsce, no ale przyznajmy, nie wygląda jakoś super atrakcyjnie. Super nawet może grzybowo, wydaje się trochę suche. Mimo tego, że tam ten strumyk sobie w dole oczywiście płynie, szemrząc nieznacznie dość, ale jednak. Poprzerzedzany las, pełno gałęzi, a pomiędzy nimi może nie pełno, ale całkiem przyzwoite jak na tę właśnie porę i tę bliskość ludzkich siedzib grzybów. Wziąłem ze sobą na ten wyjazd dwie suszarki do grzybów, bo po latach chyba dwudziestu używania jednej dokupiłem sobie drugą, nieco mniejszą. W konsekwencji na wszelki wypadek obie ze sobą mam i coś czuję, że mogą mi się przydać. Jeśli tyle grzybów jest tu w popołudnie, świeżo po weekendzie, to naprawdę jestem dobrej myśli co do sytuacji grzybowej i ewidentnie w dobrym momencie tutaj przybywam. Ech, już się nie mogę doczekać, gdy jutro ruszę dużo głębiej w ten las, na dużo dłużej. Ale oczywiście to jeszcze nie koniec. Jeszcze ładnych parę godzin w nim teraz zabawię. Ale właśnie trzymając się tego póki co całkiem szczęśliwego grzybowo strumyka. No i znowu wyłączyłem nagrywanie, spojrzałem w prawo i kolejny dorodny podgrzyb brunatny. Całkiem przyzwoite tempo.
Przy takim zagęszczeniu grzybów może nie na miejscu jest rozwlekanie tego filmu jeszcze moim bajdurzeniem, ale dodać muszę, że las ten nie jest jednym z wielu moich lasów, znanych mi lasów, które lubię, cenię. Jest naprawdę szczególny, szczególne ma miejsce w moim sercu z wielu powodów. Spędziłem w nim bowiem naprawdę sporo dni i nocy, bo przecież nieraz tu biwakowałem przez ładnych kilka dni z rzędu i to kilkukrotnie, czy to wiosną, czy to też zimą. Więc wiele przyjemnych wspomnień się z nim wiąże. Za każdym razem czułem się tu jak w domu. Z jakiegoś powodu właśnie tu zawsze, prawie zawsze, poza tym, że jeszcze oczywiście w Bieszczady wiosną na biwaki wybywam. Jeśli nie są to Bieszczady, to zawsze jest to ten las już od ładnych paru lat. Tak więc piłem wodę z tego strumienia, żywiła mnie przez wiele dni. Wiele razy patrzyłem tutaj na gwiazdy, które z pomiędzy drzew sobie na mnie spozierały nocami. Więc tak, jest to las dla mnie szczególny i dlatego naprawdę bardzo, bardzo się cieszę, że znów przez parę dni będę miał okazję w nim przebywać. Mimo że w nim nie nocując, bo zatrzymałem się tym razem w pobliskiej agroturystyce, no bo gdzieś muszę i jakoś filmy montować, a mam zaległości w tym zakresie naprawdę spore, więc muszę mieć po prostu komputer, prąd, możliwość też wysuszenia zbiorów, jeżeli nastawiam się na zbiory. Stąd takie rozwiązanie. A gdy grzybów jest mniej, czy takich do zbierania prawie nie ma, czyli właśnie zimą czy wczesną wiosną, to z czystym sumieniem biorę plecak, namiot i tutaj sobie żyję w tutejszym cudownym właśnie lesie. A jesteśmy naprawdę jeszcze na jego samiuśkim skraju, przez co słychać jeszcze grzybiarzy nawet teraz obecnych, słychać tym bardziej pociągi przejeżdżające przez okoliczne miejscowości. Natomiast ja najbardziej lubuję się w wejściu na sześć, osiem, dziesięć kilometrów w głąb tego masywu. Wówczas tyle właśnie mnie dzieli w każdym dowolnym kierunku od najbliższej cywilizacji. Tylko natura dookoła. Wspaniała sprawa, polecam. Ja zresztą wodę z tego strumienia nie tylko nieraz piłem, ja w nim wręcz morsowałem. Zdarzyło mi się szumnie, tak to nazywając, choć to zima nie była. Na szczęście morsowanie i spożywanie tutejszej wody nie miało miejsca w tym samym czasie.
Chociaż wiecie co, koryto strumienia jest już mocno zacienione, mimo że dochodzi dopiero druga, więc mą trasę będzie dziś wytaczało słońce. Tam, gdzie będzie odpowiednio doświetlało las, choćby na potrzeby makrofotografii, tam będę podążał. A więc w lasu głąb jak najbardziej. I jednocześnie ku górze, ku tym stokom, które możliwie długo będą odpowiednio słonecznymi właśnie. Choć, że moment na szukanie grzybów w tutejszych lasach jest odpowiedni, wiem oczywiście nie tylko ja. Skoro wiem to ja, to tym bardziej wiedzą to tubylcy. Co chwila jakiś grzybiarz mnie mija. Co chwila, to znaczy na przestrzeni minionych trzech godzin były to trzy osoby. Natomiast jak widzicie, co nieco w tym lesie jeszcze zostaje i ciągle pewnie wyrasta. A ze znacznie większą częstotliwością niż na grzybiarzy natrafiam na ślady po nich. No cudownie, cudownie, bo mimo że oczywiście tubylcy mają nade mną przewagę, <laughs> są tu na bieżąco, mają na pewno więcej swoich miejsc, to nawet jeśli nie nazbieram tutaj nie wiadomo ile, to przynajmniej obfotografuję sobie inne gatunki, wcale przez okoliczną ludność niezbierane. Na szczęście poza grzybowymi ciekawostkami, oczywiście czasem po prostu niejadalnymi czy wręcz trującymi, zdarzają się i takie grzyby, które do gara jak najbardziej można włożyć. Chwilunia, zgubiłem go. <laughs> Przed chwilą tu był. A tu! Spójrzcie. Nie tylko inni grzybiarze go przeoczyli, ale i ja przed chwilą bym nie był w stanie go odszukać. Dorodny prawdziweczek. Tak, prawdziwki tu ewidentnie były koszone konkretnie. I równie ewidentnie nadal tutaj rosną.
Nie inaczej jest z podgrzybami brunatnymi. Jeszcze większą frajdę mi tu sprawiającymi. No naprawdę całkiem efektywny leśny spacerek mi się dziś przytrafia. Zupełnie na to nie liczyłem, szczerze mówiąc. Ten akurat dzień. Już nie wiem, który raz powtarzam. Poniedziałek, świeżo po grzybobraniowym weekendzie. Zakładam, że tutaj naprawdę musiało być tych grzybów pełno, skoro nadal tyle ich tu jeszcze jest. No naprawdę dobrze się dzieje. Gdybym darował sobie dziś fotografowanie grzybów niezbieralnych, to myślę, że spokojnie bym ten koszyk wypełnił. A tak jego dno bez problemu przykryłem, no ale jednak skupiam się właśnie na fotografowaniu, ale gdy tylko przestaję fotografować i zaczynam iść, no to się trafiają takie właśnie sytuacje. Jak ta, czy ta. Naprawdę świetnie się dzieje. Jest mnóstwo podeschniętych owocników innych gatunków, takich niezbieralnych właśnie, ale prawdziwki i podgrzyby brunatne są w całkiem niezłej formie. Ewidentnie dość świeże. Cudownie. Ale te rydzopodobne pojawiają się nadal. Przy czym nie jest to absolutnie mleczaj wełnianka choćby. Jak widzicie, na kapeluszu żadnych wełniastych kosmków nie ma. Same owocniki są też dużo drobniejsze, co prawda, niż mleczaje rydze czy mleczaje wełnianki właśnie, jak widzicie. Drobniejszej budowy, mniejsza średnica kapelusza, smuklejsze trochę trzony, mniej krępe. Ale z oddali i tak <laughs> mogą się rydzami zdawać. Choć, tak jak już mówiłem, samo mleczko, jego kolor już się z rydzem nie zgadza. Mimo tożsamego środowiska mamy sosny. Więcej o tym gatunku, jak już wspominałem, dowiecie się z mojego internetowego atlasu grzybów grzybofil kropka p l. Nie wiem jak dla Was, ale dla mnie ten gatunek jest znacznie bardziej podobny do rydza niż mleczaj wełnianka. Co o tym sądzicie? Napiszcie w komentarzach. Jeśli to są resztki poweekendowe tutejszych prawdziwków, to naprawdę jest dobrze. Cudowna zachęta na kolejne cztery dni mojej obecności w tutejszych lasach. Wprost nie mogę się więc doczekać kolejnych dni, jakie będę spędzał w tutejszych lasach na grzybowych poszukiwaniach. Jeśli wy również, to koniecznie zasubskrybujcie mój kanał i kliknijcie w dzwoneczek, aby następnych moich filmów nie przegapić, no bo dziś będę już wracał. Słońce coraz gorzej oświetla mi ten las do fotografowania grzybów, a to, jak wspomniałem, jest Dość wysoko postawionym moim priorytetem mojej tutaj obecności, oczywiście poza zbieraniem takich grzybowych, jadalnych jak najbardziej piękności. Zachęcam Was też serdecznie do dołączenia do grona wspierających, dzięki czemu moglibyście się przyczynić do powiększenia skali, częstotliwości, zakresu moich grzybowych eksploracji leśnych. Tymczasem dziękuję Wam za dziś. Do zobaczenia wkrótce. Trzymajcie się zdrowo. Cześć!